Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zaczynamy naszą codzienną, szybką analizę kryptowalut. I dzisiaj oprócz wskaźników, newsów, max daty i kryptowalut zobaczymy sobie indeksy jak S and P, DAXa i Nasdaqa. Dzisiaj ważny dzień, dzisiaj jest dużo wydarzeń ekonomicznych. Może na początek rzućmy sobie oko na te wydarzenia, które dzisiaj nas czekają. No i pamiętajcie, że dzisiaj o godzinie czternastej trzydzieści mamy dane inflacyjne ze Stanów Zjednoczonych i tu już możemy spodziewać się większej zmienności. No a dodatkowo pamiętajcie, o godzinie dwudziestej mamy w Stanach Zjednoczonych decyzję w sprawie stóp procentowych. No i najważniejsza konferencja prasowa, gdzie prezes Powell będzie przemawiał i najbardziej mnie właśnie interesuje ta konferencja prasowa, ponieważ tutaj chciałbym zobaczyć, co ciekawego Powell powie. Nie spodziewam się, żeby tutaj była zmiana w sprawie wysokości stóp procentowych. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pozostajemy bez zmian. Ja bym dopiero tutaj spodziewał się zobaczyć jakieś zmiany dopiero pod koniec tego roku, no ale tak jak mówiłem, jestem ciekawy, co powie Powell, więc musimy poczekać do wieczora. My na Discordzie dzisiaj sobie zrobimy live'a, jak zwykle podczas Fedu. No i będziemy na bieżąco sobie tutaj reagować, a ja jestem aktualnie bez pozycji na krypto, więc czekam sobie, co tutaj ciekawego się wydarzy. Aktualnie mam tylko pozycję na longu na złocie, więc zobaczymy sobie. No i jak już zaczęliśmy praktycznie wskaźniki tutaj od strony wydarzeń ekonomicznych, no to lecimy sobie już do początku, czyli do CoinMarketCap. No i praktycznie Bitcoin od wczoraj stoi w miejscu, podobnie Ethereum, chociaż jedna dziesiąta procenta lepiej w porównaniu do Bitcoina, ale to nie jest zbyt duża różnica. Za to Pepe z pierwszej setki zrobiło ponad jedenaście i pół procent na plus w ostatnie dwadzieścia cztery godziny, a największe spadki zaliczyło A K T, siedemnaście prawie i pół procent spadku z pierwszej setki. Pamiętajcie, to są tylko kryptowaluty. Lećmy dalej. Stra-, poziom strachu i chciwości. Aktualnie poziom siedemdziesiąty drugi.
Za to Altcoin Season Index spada nam do poziomu szesnastego, więc tutaj spadek jest dosyć mocny. No i obawiam się, że gdybyśmy dostali tutaj wzrosty na Bitcoinie, to w aktualnej sytuacji alty zostaną mocno w tyle. Lećmy dalej. Poziomy likwidacji po wczorajszym zjeździe do poziomu sześćdziesięciu sześciu tysięcy. No zostało trochę zlikwidowanych, głównie longów, no ale widzimy tutaj sporą strefę do zlikwidowania między siedemdziesiąt a siedemdziesiąt jeden tysięcy. No i tutaj zobaczymy, czy dzisiaj, kiedy spodziewam się większej zmienności, czy będzie próba likwidacji tego poziomu. A zobaczmy sobie, jak to wyglądało w liczbach w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. No i łącznie zlikwidowano prawie sto osiemdziesiąt pięć milionów, z czego longów było ponad sto czterdzieści jeden milionów, a shortów nieco powyżej czterdziestu trzech milionów. Więc widać, że różnica jest spora, prawie sto milionów dolarów, no ale przy spadkach zawsze pierwsze obrywają longi. No i kalendarz ekonomiczny już poruszyliśmy przed chwilą, więc warto się dzisiaj przygotować, no i zobaczyć sobie, co się będzie działo. No i warto, pamiętajcie, zabezpieczać swoje pozycje. Ja właśnie podczas, kiedy takie wydarzenia się zbliżają, to lubię sobie na giełdzie BingX odpalić stop lossa kroczącego, który podąża nam za ceną i to jest fajne rozwiązanie w momencie, kiedy cena szybko idzie w jedną stronę, a później chce zawrócić, to taki stop loss fajnie nam zamknie pozycję. A my lecimy teraz do trzech artykułów, które dla Was przygotowałem. Zacznijmy od pierwszego na Cointelegraph na temat Donalda Trumpa, który chce, aby Bitcoin był głównie wydobywany w Stanach Zjednoczonych. No i ugościł tutaj szefów kryptowa-, kryptowalutowych koparek u siebie w rezydencji, więc widać mocno, że tutaj przed wyborami Trump bardzo jest prokryptowalutowy, za to Biden wręcz przeciwnie. No i zobaczymy, co ciekawego po wyborach się tutaj wydarzy. No a wiadomo też, młodzi bardzo tutaj będą cisnęli właśnie w stronę krypto. Więc zachęcam Was do przeczytania tego artykułu. My lecimy do artykułu numer dwa. Burzliwy dzień na kryptowalutach, czyli analiza przepływów i odpływów na rynkach. Więc to jest też bardzo ciekawy artykuł. Myślę, że tutaj warto go sobie przeczytać i tutaj też poruszany jest temat strachu i chciwości.
Więc zachęcam Was też do przeczytania. No i ostatni artykuł, wczoraj troszkę było już na ten temat, na temat Uniswap, który do swojego tutaj arsenału ludzi sobie dodatkowo prawnika z Coinbase wzięło do walki z S E C-iem. O tym też mówiłem wczoraj, wczoraj był trochę inny artykuł, ten jest o bardzo podobnym tonie, ale myślę, że warto tutaj też sobie przeczytać, co na Crypto News napisali na ten temat. I lecimy sobie teraz do wskaźników od Maximusa. No i zaczynamy sobie od order booków, które wyglądają całkiem naturalnie, chociaż tutaj lekka ściana zakupowa na sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Lecimy sobie do wskaźników ProCharts, gdzie widzimy tutaj dosyć ciekawie, po pierwsze dzisiaj, dzisiaj mieliśmy dosyć fajną sytuację na wskaźniku C B R, gdzie tutaj znowu dzisiaj próbują wyhamować nam ulicę. Dodatkowo widzimy, już wczoraj wieczorem był spory odpływ bitcoinów, no i chwilę później napływ stablecoinów na giełdy. Patrząc tylko po tych suchych wskaźnikach, można spodziewać się, że bardzo prawdopodobna jest jakaś podbitka, ale pamiętajcie, że w tym okresie tutaj jak odpływały i napływały stablecoiny, no to właśnie Bitcoin zaliczał ten dołek na sześćdziesiąt sześć tysięcy, więc tutaj bym się aż tym tak mocno nie sugerował, więc zobaczymy dzisiaj, co się wydarzy, bo jestem przekonany, że dziewięćdziesiąt procent osób czeka na te wszystkie wydarzenia ekonomiczne i dopiero po nich będą podejmowane jakieś większe ruchy. A my sobie lecimy teraz już do wykresów. Zaczynamy od Bitcoina, gdzie patrząc tutaj po Fibo spadkowym od tego spadku z dnia dziesiątego czerwca, gdzie tutaj zaliczyliśmy te siedemdziesiąt tysięcy dwieście, do tego dołka właśnie z wczoraj, to patrząc po tym Fibo spadkowym, fajnie zatrzymaliśmy się teraz na trzysta osiemdziesiąt dwa Fibo, czyli na sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset trzydzieści. No i jest tutaj dosyć fajny ten opór, no ale tutaj też nie podejmowałbym aktualnie sobie jakichś większych ruchów. No jak widać, ten poziom sześćdziesiąt siedem tysięcy, na który ja czekałem, no to został co prawda trochę wybroniony, no ale spadek do sześćdziesięciu sześciu tysięcy był trochę zbyt głęboki. Ja osobiście wczoraj Rozgrywałem małego longa właśnie z tego poziomu sześćdziesiąt siedem tysięcy, no ale na sześćdziesiąt sześć dwieście pięćdziesiąt miałem stop lossa, bo nie chciałem tutaj przed Fedem trzymać zbyt głęboko na minusie takich pozycji. Więc ja tutaj wczoraj zaliczyłem stop lossa. Cena oczywiście standardowo wróciła powyżej mojego wejścia, ale się tym nie przejmuję. Czekam dzisiaj na to, co się wydarzy wieczorem. Lećmy sobie teraz zobaczyć Ethereum, które w ostatnich dwudziestu czterech godzinach tylko radzi sobie troszeczkę lepiej od Bitcoina. W ogólnym rozrachunku radzi sobie jednak dużo gorzej. No i widać, że tutaj nie dobiliśmy jeszcze do tego oporu na trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć, chociaż wczoraj było widać, że poziom trzy i pół tysiąca już był ciężki do przebicia. I tutaj też czekam na dalszy rozwój sytuacji i kie-, czekam, kiedy w końcu się Ethereum spróbuje odkleić trochę bardziej od Bitcoina. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Avaxa. AVAX tutaj wygląda na tyle ciekawie, że troszkę zszedł niżej niż ten poprzedni zjazd siódmego czerwca, ale tutaj nie zaliczył jeszcze wsparcia na trzydzieści dolarów i trzydzieści pięć centów. I to by był fajny poziom do zaliczenia jakiegoś odbicia, nawet z take profitem na czterdzieści jeden dolarów i to byłby naprawdę imponujący wzrost praktycznie o ponad trzydzieści pięć procent, więc dosyć ciekawie można by tutaj na dźwigni to rozegrać, no ale jak widzimy po tych naszych wskaźnikach aktualnie już się AVAX przegrzewa i możemy spodziewać się jednak zjazdu tutaj troszkę niżej, więc zobaczymy faktycznie, czy tak też się stanie. Ja AVAXa obserwuję od dłuższego czasu, no i lubię sobie tutaj na nim rozgrywać co jakiś czas. Lećmy dalej. Kolejny jest B N B, który zaliczył, tak jak mówiłem poprzednio, strefę tą żółtą, nawet tutaj drugą krawędź tej strefy. No tutaj po ostatnim wybiciu swojego nowego A T H na poziomie siedmiuset dwudziestu dwóch dolarów zaliczyliśmy praktycznie zejście aż do podstawy tego wystrzału, no i troszkę szkoda, że ten potencjał został zmarnowany. Liczyłem, że w okolicach sześćset trzydzieści pięć dolarów spróbuje nam cena się odbić, jednak tak też się nie stało. No i teraz poziom sześciuset dolarów będzie starał się wybraniać jeszcze głębsze spadki, a znając dobrze Binance, na pewno sobie z tym doskonale poradzą.
Lećmy dalej. Kolejnym jest Arbitrum, który również zaliczyło bardzo ciekawy poziom wsparcia dziewięćdziesiąt dwa centy. I tutaj kilkukrotnie nawet delikatnie przebiliśmy aż prawie do pięćdziesiąt centów. Jednak cena szybko wraca nam i aktualnie dziewięćdziesiąt ponad cztery centy. No i jak już mówiłem w poprzednich tutaj kryptowalutach, też czekam na to, co się wydarzy, bo przy aktualnym Altcoin Season Index, no to niestety, ale gdyby Bitcoin nam tutaj wystartował w górę, no to altcoiny będą miały duży problem, żeby go dogonić. Natomiast jeżeli Bitcoin poleci w dół, no to sporo altcoinów będzie traciło dużo, dużo więcej procentowo niż Bitcoin, więc tutaj może być lekka rzeź, rzeź na altcoinach i radziłbym uważać z jakimiś poważnymi tutaj ruchami na dźwigni. A my lećmy dalej, zobaczmy sobie Bela, który niecałe siedemdziesiąt osiem centów. No i tutaj też ciekawa sytuacja, bo spadek z ponad dolara bardzo szybko zaliczył zjazd do poziomu równych siedemdziesięciu pięciu centów, gdzie również tutaj miałem wsparcie wyrysowane. No i tutaj strata była dosyć spora, bo aż od tego lokalnego szczytu do dołka to było ponad trzydzieści procent. No i jestem bardzo ciekawy, czy Bel utrzyma się tutaj powyżej swojego wsparcia. Lećmy dalej. Kolejnym jest Celo, które również zaliczyło wsparcie na sześćdziesiąt siedem i pół centa. No i tutaj praktycznie trochę lepiej to wygląda w porównaniu do innych altów. Nie wybiliśmy tego poprzedniego dołka z siódmego czerwca, tylko utrzymaliśmy się trochę wyżej. No i tutaj jest szansa też spora na wzrost nawet do siedemdziesięciu siedmiu centów. No ale tak jak mówiłem, dzisiaj altcoiny tylko pobieżnie sobie przeglądamy, bo czekamy na to, co się wydarzy wieczorem. I żeby tutaj za dużo nie omawiać tych altcoinów, to wlatuje jeszcze tylko jedna kryptowaluta, jest to Kawa, która zmierza sobie pomalutku do wsparcia na pięćdziesiąt pięć i pół centa. Tutaj mamy bardzo fajną strefę wyrysowaną, gdzie poprzednio ten zjazd również został zaliczony w tej strefie. No i też liczę na tutaj zejście i ewentualnego longa. Dzisiaj kawę będę bardzo mocno obserwował, jak się będzie zachowywać, bo możliwe, że będę próbował tutaj wbijać z automatu, a nie ustawiać się w ciemno. Dzisiaj uważam bardzo z ustawianiem się ze zleceniami w ciemno, aby po prostu kiedy obierze tutaj kierunek porządnie, nie pootwierało mi i nie pozamykało na stop lossach, bo to jest wtedy najgorsza sytuacja z możliwych. Ale kawę dzisiaj naprawdę będę mocno obserwował wieczorem. A my lecimy sobie teraz do indeksów, no i zaczynamy sobie od S and P. S and P, który wybija cały czas nowe A T H, aktualnie pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć dolarów. No i jestem mega ciekawy, jak indeksy dzisiaj będą reagować na te wszystkie dane, y, w Stanach Zjednoczonych. Y, czy tutaj spróbujemy wybijać dalej kolejne A T H, czy zrobi nam się jakaś mocniejsza korekta. Aż dziwnie się na to patrzy, jak ceny rosną tutaj w nieskończoność, no ale takie lokalne korekty potrafią też mocno wywalić z rynku. Ja osobiście chociażby w S and P bym nie wchodził teraz, e, poczekałbym na jakąś może ewentualną korektę i wtedy próba jakiegoś przyłączenia się do longów jak najbardziej tak, ale w tym aktualnie miejscu, e, raczej nie. Lećmy dalej, teraz zobaczmy sobie DAXa. E, DAX tutaj zrobił też ciekawy manewr, przetestował dosyć mocno tą czerwoną linię, z której już tutaj kilkukrotnie nam fajnie odbijał. No a dzisiaj przebiliśmy dosyć znacząco, bo linia znajdowała się na poziomie osiemnastu tysięcy trzystu osiemdziesięciu siedmiu dolarów, no a my zjechaliśmy aż na, na osiemnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt. Cena co prawda teraz podskoczyła trochę do góry, no ale robi nam się tutaj pomału taki kanał spadkowy, może taki bardziej klin spadkowy, a to akurat nie wróży nic dobrego, więc poczekajmy, e, na to, co się może dalej wydarzyć. No i na deser Nasdaq. Nasdaq, który rośnie tutaj cały czas, aktualnie dziewiętnaście tysięcy dwieście dwadzieścia siedem dolarów. E, no i teraz pytanie, czy spróbujemy zaatakować dziewiętnaście tysięcy czterysta, gdzie znajduje się FIBO, e, dosyć znaczące, dokładnie jeden sześćset osiemnaście. No i tutaj ewentualnie mógłbym spróbować rozegrać to na jakiegoś shorta, ale póki co też cały czas czekam. Pamiętajcie, że dzisiaj podczas ogłoszenia stóp procentowych warto też, e, nadzorować, patrzeć, co się dzieje na indeksie dolara amerykańskiego, bo tam też lubi trochę pobujać. No i oczywiście na złocie, na złocie, które ja mam aktualnie odpalone na longa. Jest co prawda tam, e, dosyć fajny zysk i ja na pewno będę to jakoś zabezpieczał, e, no bo mogą być dosyć mocne, e, skoki tam cenowe, więc, e, wolałbym nie stracić tego zysku. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Jutro sobie podsumujemy te wszystkie wydarzenia, które, e, dzisiaj będą, więc zapraszam Was już na jutrzejsze nagranie.
No i przypomnę, że już niedługo fajny konkurs będzie tutaj na kanale i na Twitterze, i na kanale YouTube, więc już niedługo trochę więcej na ten temat. A ja dziękuję Wam za dzisiaj i dziękuję Wam oczywiście za wszystkie lajki, suby i za komentarze, bo widzę, obserwuję. No i jestem mega zadowolony, że stali odbiorcy cały czas tutaj oglądają i są mega aktywni. No i zachęcam pozostałych, aby zasubskrybowali i też dali znać, że cały czas tutaj są z nami. Dzięki bardzo i do usłyszenia do jutra. Hej!